No dawno nie miałem takiej sytuacji, po prostu poczułem się tak, jakbym wrócił do początku swojej pracy jako recenzenta sprzętów różnego rodzaju technologicznych, tak to nazwijmy umownie. Dlaczego? Dlatego, że do moich łapek trafił Saros siedemdziesiąt, Roborock oczywiście. I jest to sprzęt, który sprawia, że po prostu odnajdujemy w sobie tą iskierkę obcowania ze sprzętem prawdziwie innowacyjnym, ze sprzętem, który pokazuje, że czas nie stoi w miejscu, że technologia się rozwija i że są pewne marki, które wyznaczają trendy. I tutaj mamy do czynienia z takim kombo, z robotem, który jest cholernie drogi. Chciałbym to powiedzieć na starcie. Po prostu wiedzcie, że to jest sprzęt drogi, ale jest to sprzęt absolutnie topowy. I teraz mamy tutaj połączone wszystkie cechy, które sprawiają, że Roborock dzisiaj moim zdaniem jest najlepszym producentem robotów sprzątających. Plus do tego ramię, które myślałem, że będzie takim gadżetem, ale tym gadżetem nie jest. A to ramię sprawia wrażenie, jakbyście mogli sami w domu sterować swoim małym terminatorkiem podłogowym. Zresztą zobaczycie sami, jak to wygląda. Scena, którą przed chwilą widzieliście, to był tryb automatyczny, to znaczy leżała sobie chusteczka, robot sam ją rozpoznał, wsunął ramię, złapał i byłby gotowy do odrzucenia do tego pojemniczka, który znajdziemy w zestawie. Dla mnie jest to szokujące. Spodziewałem się, że to po prostu nie może tak działać. Że technologia, z której możemy korzystać w naszych mieszkaniach, która jest kosztowna, ale nie jest w jakiś sposób tak kosztowna, że nagle złapiemy się za głowę i powiemy, o mój Boże, to jest dziesięć pensji, tak? To jest coś, co rzeczywiście zmienia korzystanie z takiego inteligentnego domu. Bo jeżeli rozejrzymy się szerzej i spojrzymy szerzej na te możliwości współczesnych A G D, R T V, tych sprzętów, które mają zaimplementowane funkcje smart, no to nagle się okazuje, że rzeczywiście będziemy mieli realną pomoc od tych urządzeń. Taką pomoc, która wydaje się w zasadzie naturalna. Naturalna, bo skoro mamy robota i on sprząta, to dlaczego nie może czegoś pozbierać i posortować? No właśnie, od teraz może. I od razu muszę Wam dopowiedzieć, że złapałem się na myśli, że ja nie wiem, czy jarałbym się aż tak tym robotem, gdyby to nie był Roborock. Dlaczego? Dlatego, że już sam unboxing pokazuje, że ten sprzęt jest topowy. Tam wszystko jest pięknie zapakowane, tam wszystko ma swoje miejsce, to wszystko bardzo łatwo wyjąć mimo wagi i to mi się mega podoba. I sprzęt po rozpakowaniu, po podłączeniu do prądu, po napełnieniu wodą i detergentem, on jest gotowy do pracy w ciągu mniej więcej dwóch, trzech minut. Tak. Dlaczego? Dlatego, że robot błyskawicznie mapuje sobie cały nasz dom, Później, zanim zacznie sprzątać, jeżeli wybierzemy za opcję z mopowaniem, moczy sobie mopy, myje je dokładnie i takimi czystymi, mimo że jeszcze nie były użytkowane. I samo to świadczy moim zdaniem o klasie i o przemyśleniu tego sprzętu. Jeżeli chodzi Wam po głowie jakiś test, który można by było zawrzeć w nagraniu, jakieś konkretne zadania dla tego sprzętu, dla Z siedemdziesiąt, dajcie proszę znać w komentarzu. Mam jeszcze kilka dni, kiedy chciałbym ten test dopracować i chciałbym go po prostu nagrać tak, żebym nie tylko ja, ale żebyście też Wy mieli po prostu większą radochę, mogąc to oglądać.